Witam serdecznie w trzeci dzień turnieju czterogwiazdkowego podbitych ulepszeń bez światłości. I powiem Wam, że poziom tego turnieju jest zaskakująco wysoki. Albo inaczej, obrony, które są wystawiane, rzadko komu sprawiają problemy. Pewnie jest to spowodowane tym, że jest bardzo dużo kart, które dispelują i są karty sezonu pierwszego, które dispelują nawet z klocka, więc, więc wydaje mi się, że te podbite ulepszenia przestają być jakimś wymagającym trybem. I powiem Wam tak szczerze, że nie wiem, czy się utrzymam w jednym procencie, z tego względu, że moja obrona to jeden wielki przegryw, jeden do pięciu, także nawet w obrony nie będę już tutaj zaglądał. Robię swoje w ataku i tylko, tylko dobry wynik w ataku jest mi w stanie zagwarantować jeden procent. Tak naprawdę musiałbym to przejść do samego końca bez wykupu przy takiej obronie, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj przeciwnik nie jest jakoś e, mocno wymagający i myślę, że ten mój skład powinien sobie tutaj dać radę, tylko sobie zamienię miejscami. Kurczę, tego Game Turbo, wiecie jak to się wyłącza, bo strasznie mnie, strasznie tutaj przeszkadza. Zamienię ich sobie miejscami. Chciałbym, żeby Jaś był sobie no, gdzieś tam bardziej chroniony. Eee, dlatego będzie grał sobie na flance. Znaczy na skrzydle. No i teraz tak, no najbardziej bym chciał zrobić ten ruch. Tylko tak naprawdę co, zużyję wszystkie moje zielone możliwe łączenia i co dalej. No ale dobra, bo tutaj mogę zrobić sobie właśnie kaskadę. Dobra, i myślę, że teraz powinienem sobie już z tym Rigardem tutaj na środku poradzić. Ale wpierw pozbędę się jego atakujących kart.
Mam amatrynę, czasem jej używam, jak oglądacie moje filmy, ale nie wiem, czy tutaj akurat jest jakoś przesadnie mocna. I oczywiście to już jest wygrana. <clears throat> Wczorajszy film był dosyć długi z tego względu, że no gram mocno defensywnym składem i, i no wiecie, że to troszkę trwa. Ale póki nie zrobię ponuraka w kostiumie drugim, który mi boostuje właśnie specjale, to, to tak to będzie wyglądało na tych turniejach. Kurczę, no zapomniałem, że jest klasą wojownika. Więc on oczywiście leczy. Dobra, to wybiję na razie tego. No spróbuję, bo co zrobić? Dobra, nie starczyło damage'u. No to już powinna być wygrana, tylko kwestia właśnie tych kilku sekund, aż go pokonam. To, że ja gram trzema lekarzami i to, że on ma klasę wojownika, na pewno w tym nie pomaga. Okej, ale poszedł. No dobra, to Kirilla wiadomo, że muszę zagrać Kirillem bez kostiumu, żeby chronić się przed tym minusem do ataku. Okej, myślę, że powinien ten skład to udźwignąć. Hmm. Pójdźmy w tą kaskadę. Nie ukrywam, że liczyłem na sporo zielonych, żeby tego Kirilla sobie po prostu wybić jak najszybciej. Ale to się raczej tak szybko jednak nie stanie.
Prawdopodobnie zanim ja cokolwiek złożę, to mu zboostuję to życie do fulla. Ale co najważniejsze jest, to ja muszę się wyleczyć, zanim uderzy mnie Kaedman. Hmm, ty czyścisz, tak? Z wrogów. Hmm. Mam trochę dylemat, ale chyba spróbuję go wymusić. No nie udało się, bo chciałem go wymusić przed Rigardem. Chyba że jeszcze w sumie jest szansa na to. Okej. No zieleni, potrzebuję sporo zieleni. Tutaj nie ma co ukrywać. Okej, coś się tam zaczyna pojawiać. Myślę, że wybiję go z klocka, więc sobie użyję w ten sposób. Aj, niestety nie udało się Melendora odpalić przed Rigardem. No i teraz kwestia tylko tego, czy uda mi się ich życie z, zrzucić, póki nie zabiją mi atakujących kart. No ale tutaj się skupię na lewej stronie. Ok, poszło odbicie. E, oczywiście z jego super talentu. Jest klerykiem. Ale na razie to nie, nie szkodzi.
Tylko zmienię sobie koncepcję. Będę jednak chyba wybijał prawą stronę, skoro, skoro yy, może mi tutaj ten kieł trochę nabrudzić. Plus jest taki, że jego Kaedmon bije tylko w jeden cel, więc ja mam sporo czasu jakby, żeby się... Mm, znaczy, żeby znaleźć po prostu kloce w kolorze zielonym. Zaczyna bić już dosyć solidnie ten Kaedmon i wypadało go, wypadałoby go wybić. Tylko jeśli nie przyjdzie mi zaraz coś zielonego, to będzie duży problem. Dobra, jeden z głowy. I zaczyna się właśnie ten czas, gdzie ten Kaedmon jest groźny, bo właśnie one-shotuje mi karty. A nie chciałbym przegrać tak jak wczoraj, czyli no właśnie przez to, że straciłem atakujące karty. Mocno, mocno ubogi dzisiaj zielony. Oby nie w Rigarda. No dobra, będę się starał go wybić. Okej, uda się. To sam kieł już nie jest w stanie mnie zagrozić. Przepraszam, że znowu będzie taki długi filmik, ale no widzicie, że Średnio tych klocków dostaję dla kart moich atakujących. Poszło. <clears throat> Okej, no tutaj mogę sobie wziąć w sumie tego Kirilla. No nie, dobra, zostanę przy tym Kirillu. Tylko tu mi Rigard nie jest aż tak potrzebny i zaryzykuję, biorąc sobie Gormka w kostiumie. E, bo my mamy tak, tutaj mamy druida, tu mamy w sumie paladynów, kurde, nie wiem, czy dla jednego Cypriana jest sens brać tego Gormka. Chyba, chyba nie. Chyba nie. Hmm. Hmm. Nie wiem. Chyba wezmę tego Rigarda jednak. Obym nie żałował. Dobra, teraz tej zieleni jest dużo więcej. No i już by się Gormek przyda- zaczął spłacać. No byłoby świetnie tego Kirilla wybić, ale on jest jakiś mega twardy. Ile w niego już specy poszło i, i nic się nie dzieje. Dalej sobie stoi. Dobra. Jeden z głowy. Ach, to nie i Jaś jest bardzo biedny. Powiem wam tak szczerze, że bez kostiumu trochę odstaje od pozostałych moich kart.
No muszę ciebie wybić, no nie ma na to innej rady. Ja oczywiście mam kostium do Jasia, tylko kiedy go dostałem ten kostium, to nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek Jasiem zagram. I po prostu go nie robiłem. Hm. Jest to co wczoraj. Tracąc Jasia, mogę mieć spory kłopot, żeby potem się przez nich przebić. Ale dobra. E, muszę iść w ten sposób, popsuć sobie te zielone, bo jak się zaraz nie wyleczę, to będzie duży kłopot. I co? I wypadało tego Rigarda tutaj wybić. Tylko ten Rigard jest chroniony przez kła i, i nie wiem, czy jednak nie muszę przejść wpierw na lewą stronę. Tutaj znowu będzie taka przepychanka. Zaryzykuję i zacznę go bić trochę z klocka. Hmm. To ryzyko chyba się nie opłaci. Za mała siła rażenia, niestety nie, nie udźwignę tego. Mimo że udało mi się dwie karty zbić, to, to jest tutaj duży problem, żeby dać sobie radę z... No ten kieł jest, jest dosyć tutaj upierdliwy. No dobra, myślę, że nie ma co tego przedłużać. I tak mnie zaraz zabije Kaedmon. Jejku, jejku, jejku.
Wydaje mi się, że, że Jaś tutaj jest problemem, że jest troszkę przy, przy słaby. I bardzo podobna sytuacja, znowu ten Kirill. Déjà vu. Ten sam gość padł, teraz zabije pewnie Cypriana. I reszta mnie wykosi. Okej, tutaj już się nie da tego przegrać. Wręcz pójdzie bardzo szybko już. No i tutaj ten Rigard mi jest, nie no, w sumie jest mi potrzebny na Kelil. Eee, dobra. Spróbujmy. Będę chciał tą Kelil wybić jako pierwszą, skoro ona jest taka bez przełamań żadnych. Hmm. Na razie plansza nie zachwyca. Wiem, że wiele po-, popsułem tych niebieskich yy, jakby klocków. O Jezus. Dobra. To, to, tu jest szybki wpierdziel za zero. No ale No mówię, nie chcę narzekać na klocki, ale jeśli macie planszę, w której nic nie macie w swoim kolorze, mimo że gracie na trzy kolory i nie macie żadnego komba, które wam pozwoli te, y, przetasować tą planszę, żeby to jakoś sensem można było grać, no to niestety nie jesteście w stanie nic zrobić. Dwie porażki dzisiaj, na chwilę obecną wiadomo jest ten jeden procent, ale wieczorem myślę, że znów mnie nie będzie w tym jednym procencie. I no wiadomo, gratulacje dla Rybiuszki, fajnie ci idzie. Zresztą często, często jest to bywalec y, turniejowy w tym top sto, także super, że znalazłeś jakieś tam patenty. No u mnie ewidentnie brakuje troszkę tych czterogwiazdkowych kart jeszcze, cały czas je tworzę, ale, ale brakuje rekrutów, brakuje mięska, wszystkiego brakuje, czasu i, i, i tak to właśnie trzeba by przestać losować na, na pół roku albo z rok i, i zrobić wszystko, co się ma, póki nie wypadnie całkowicie z mety. Nie przedłużam więcej. Powodzenia na turnieju, powodzenia na wojnie, trzymajcie się.